Druga kolejka Orlen Ligi Piłkarzy Ręcznych gościmy dzisiaj w Głogowie, gdzie Chrobry podejmować będzie Beniaminek drużynę KPR Legionowo. Na ten mecz zaprasza Państwa Marcin Murawski. No ale dzisiaj Zagłębie sprawia niesamowitą sensację, bo na 6 minut przed końcem spotkania prowadzi 15 bramkami w Płocku z Wisłą. A tutaj dobry początek. Rzut zablokowany, szansa na kontrę, pusta bramka, nie wrócił bramkarz już do bramki, ale jest trafienie. Paterek, Zieniewicz. Paterek, on ma niesamowitą dynamikę, ale teraz świetnie. Teraz Zieniewicz, zaskakujący rzut. Mówi trener Chrobrego, żeby przesuwać się w obronie. Teraz zobaczmy, no, te akcje nie zazębiają się. Brakuje tu czystej. Bogudziński świetnie teraz z wodem zmylił rywali. To jest bardzo dobre zagranie, bo zazwyczaj każdy spodziewa się dogrania do skrzydła w tym momencie. Zieniewicz, piłkę teraz na lewym rozegraniu. Zieniewicz na środku, Matuszak na prawym. Teraz też Chabior dłużej wychodzi do Matuszaka. Tilte, Matuszak, jeszcze Zieniewicz, świetnie rozprowadzona akcja, wyprowadzony na pozycję Zieniewicz. Słoweniec. Teraz Bogudziński łapie tą piłkę, niedokładne podanie Wołowca. Laskowski. Wołowiec, dobra akcja teraz KPR-u. Związał tu dwóch zawodników Laskowski. 8 strat już drużyny z Legionowa. Zieniewicz, o rykoszecie piłka wpada do bramki. Paterek, kolejna bramka. Wołowiec. Laskowski, jest trafienie KP. Bogudziński znowu dobrze pracuje w obronie. Orpik za dwóch, skutecznie, Stachera świetnie w bramce. Kilte, Kilte! Jest pierwsza udana interwencja. Laskowski znowu stara się przyspieszyć. Bogudziński, Bogudziński, rzut bieżny, jest bramka. Wołowiec, dobre przerzucenie do skrzydła. Maksymczuk, jest trafienie KPR-u. Paterek. Paterek sam do końca. Będzie uspokajana akcja. Nie, Jamioł wyszedł w górę. Dobra interwencja. Laskowski, Laskowski, Wołowiec, Wołowiec. Faul w ataku, strata, ale więc jeszcze szansa dla Chrobrego, ale za mocne podanie, nie. Jest udana akcja, ależ końcówka w wykonaniu Chrobrego.
Pospieszył się trochę KPR z oddaniem tej ostatniego rzutu. Dał szansę jeszcze Chrobremu, który ostatecznie prowadzi 13-10. Laskowski, Wołowiec, Wołowiec, Wołowiec! Jest trafienie, pierwsze trafienie KPR-u w drugiej połowie. Janią. Piłkę wyprowadzony do rzutu, ależ precyzyjny rzut słupka. No i teraz Bogudziński, dobra akcja. Hit, Paterek, hit, Paterek, Paterek, łapany tam za ramię, jest dogranie do skrzydła, jest zebrana piłka, Orpik. Laskowski, Laskowski, jest trafienie KPR. Wołowiec, pusta bramka, rzut przez całe boisko, trafienie 31-22. Tu powinno być to ktoś wybrany w drużynie zwycięskiej. Wołowiec, Wołowiec, Pachera, no tą piłkę na nogę, ale ta wpadła do siatki i zdążą, nie zdążyli, a więc 8 bramkami ostatecznie wygrywa Chrobry. Jędrzej Zieniewicz jednak, niezły występ tego zawodnika. Nowy, to pierwszy występ w Głogowie przed własną publicznością Jędrzeja Zieniewicza. W sezonie grał w Kaliszu. A przypomnę, druga kolejka Orlen Superligi Chrobry w Głogowie pokonuje KPR Legionowo 31-23, a ja Marcin raz dziękuję już za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.